W poprzednim odcinku z kariery zawodnika zapomniałem totalnie o Mistrzostwach Polski, jeszcze tych letnich. Sprawdzimy sobie w terminarzu, tak, rozegraliśmy cały Puchar Świata, ten letni Grand Prix, no ale właśnie, Mistrzostwa Polski, Karpacz HS94 letni, 9 października 2027 roku, także lecimy. 45 zawodników w Mistrzostwach Polski, sporo, ja z 31 numerem startowym, wiadomo, są kwalifikacje jako trening, zawsze to powtarzam, ale chcę, żebyście wiedzieli, może ktoś jest nowy, może nie ogląda od zawsze, żeby wiedział, że po prostu tutaj skaczemy jako trening w Karpaczu, Mistrzostwa Polski. Ta czerwona linia była dalej, piąte miejsce, ostatecznie ósme. Paweł Wąsek wygrał, Paweł Wąsek czyżby w dobrej formie, ale Filip Walczak jakiś, Adam Wisz w ogóle, Grzegorz Ślesiński, Wiktor Pękala wyżej ode mnie, proszę bardzo, ale to były kwalifikacje. Teraz ważna sprawa, Kacper Juroszek, ależ świetny skok jak Pawła Wąska w kwalifikacjach. Ja muszę skoczyć lepiej, chcę tu powalczyć o medal. No jest chyba lepiej, nie wiem czy było lepiej, no <laughs> zabrakło odległości, no czwarte miejsce ostatecznie po pierwszej serii, no czwarte, jest blisko tego podium, tracę do podium niedużo, do Kacpra Juroszka trochę więcej, no bo to jest już 3,5 punktu. <laughs> 2 metry przegrałem z Kacprem Juroszkiem, sporo, też wybicie nie było jakieś mega dobre, czyli 92 metry, no około tego bym musiał skoczyć, około taki sam skok bym musiał oddać jak w pierwszej serii, żeby powalczyć o podium. A może będzie dalej, może będzie dalej, no nie wiem, bo te noty będą ważne. Jest pierwsze miejsce, udało się, ale noty nie jakieś wybitne nie były. Pół punktu, pół punktu, uwaga, drugie miejsce! No szkoda, że nie wygrałem, no ale 4 punkty, Kacper Juroszek, okej, był lepszy po prostu, ale srebrny medal na Mistrzostwach Polski, świetnie, świetnie i jeszcze raz świetnie. No a teraz możemy już zacząć na spokojnie sezon zimowy, ale czy na pewno spokojnie? No nie wiem, bronimy kryształowej kuli, mamy koszulkę lidera jeszcze w tym pierwszym konkursie, w poprzednim sezonie wygraliśmy Puchar Świata. I jeszcze zobaczymy terminarz. Dzisiaj mam w planie to zagrać sobie 5 konkursów, 2 w Ruce, 2 w Falun i 1 w Kopenhadze. No, taka fikcyjna skocznia, jakby nie patrzeć, bo w rzeczywistości nie istnieje, ale jest w karierze zawodnika. No a w kolejnym odcinku również 5 konkursów rozpoczniemy sobie również w Kopenhadze, ale od konkursu drużynowego i jeszcze w kolejnym turniej 4 skoczni i tak się będzie dalej toczyć. Tutaj mamy jeszcze Mistrzostwa Świata w lotach w Żywcu, jakbyście zapomnieli, no ale to dopiero w lutym. No i oczywiście zimowe jeszcze Mistrzostwa Polski w Zakopanem, ale to też dopiero w grudniu. Także dzisiaj się skupiamy na tych 5 konkursach. Rozpoczynamy w Ruce, robimy trening, ładuje się i zobaczmy, długo się ładowało. Ruka HS 142, skocz co najmniej 135 metrów z wiatrem, no takim no mocnym bardzo, 2 metry na sekundę, ale w bok to jest, lecimy. Belka domyślna, ten wiatr wieje bardzo mocno w bok, więc zapewne będzie mnie spychać na prawą stronę i 135 metrów, wydaje mi się, że zrobiłem, tak mi się wydaje, bądź się mogę mylić, no metra nam zabrakło, także w drugiej próbie trzeba wyjść lepiej z progu, no bo tak było Takie nie było super wyjście z progu, teraz było lepsze, takie mam wrażenie i wydaje mi się, że będzie dłuższy skok, że jest dłuższy skok, uwaga, 135,5 metra, trening zaliczony. A no właśnie, teraz mi się przypomniało, w treningu już widzieliście, zmieniłem kolor kombinezonu, możemy wejść w zawodnika, mam taki niebieski kolor kombinezonu, był biały, wcześniej był jeszcze jakiś żółty, był tutaj nawet, widzicie, w tle jest żółty jeszcze zawodnik, wcześniej był jakiś jeszcze czarny, jakieś dziwne, różne, limonkowe też było, także teraz niebieski, jest różnorodność, trzeba kolorowo, nie tylko białe, prawda? Jest niebieski. No dobra, no i w tym niebieskim kombinezonie przejdziemy do pierwszego konkursu nowego sezonu zimowego w Pucharze Świata. 147 metrów na Bumito i to już skoczył. To jest ten Japończyk, z którym no, ostatnio rywalizowaliśmy w letnim Grand Prix. W Kuusamo nie ma tyle śniegu, dosyć zaskakujący widok. Ok, F1 czy F2, F1 czy F2. No, ciężki wybór, no mi się skacze lepiej F2, ale generalnie ta skocznia mi nie leży w DSJ. Jeszcze nie mam kwalifikacji, jeszcze przypominam, że tutaj 10 się kwalifikuje. No oczywiście to są pierwsze zawody, dlatego też nikt się aktualnie jeszcze nie zakwalifikował z tej dziesiątki, ale ja skoczyłem bardzo słabo. No, niziutkie miejsce w tych kwalifikacjach. No jest ta żółta koszulka lidera, ale być może już ją stracę po tym konkursie. Ojejciu, jak tak będę wychodzić z progu, to na pewno ją stracę. Nie mogę tak wychodzić z progu. Jest dobry skok, dłuższy niż w kwalifikacjach, no i to będzie druga seria, no ale na miejscu 15. No to w połowie stawki drugiej serii mogło być gorzej. Jak widzicie, patch graficzny nie działa, no bo jest wersja 1.11.3, no i po prostu te przyciski się załadowały, więc w sumie tak połowicznie działa, ale tło nie działa. Jeszcze druga seria przed nami, no oczywiście drugi konkurs indywidualny w Kuusamo. 141 metrów w serii pierwszej, mogło być lepiej, szczególnie na progu, jest lepiej na progu, ładnie, ale krzywo, lekko krzywo, ale ładnie w powietrzu, jest dobrze, ale chyba były gorsze warunki, bo mi nie chciało lecieć. No niby lepiej, a niby gorzej, zobaczcie, że w metrach jest gorzej, zobaczmy, które miejsce, 14, no to... Pierwsza dziesiątki nie mamy. Kasper Juroszek na drugim miejscu, Halvor Egner Granerud, tutaj 147,5 metra w serii drugiej, a ja <laughs> 9 metrów krótszy skok oddałem. Jedno miejsce do góry, no 14 miejsce. Nie brałbym w ciemno, zdecydowanie. Jeszcze miejsce w dziesiątce, w ósemce, to tak, ale 14 miejsce to nie jest na moje możliwości. Jan Łysiak, zobaczcie, że Maciej Pies zniknął, a pojawił się Jan Łysiak i chyba to był dobry wybór, no bo dobry skok w tych kwalifikacjach. Nie wiem, jak sobie w pierwszym konkursie poradził, czy to w ogóle sobie poradził, czy się zakwalifikował, nie widziałem, ale właśnie Jan Łysiak się pojawił. Teraz mamy drugie kwalifikacje dzisiaj. Kwalifikacje do drugiego konkursu, no i ładnie, ale do tej czerwonej linii bardzo trudno dolecieć. Szóste miejsce, ostatecznie miejsce ósme. Okej, ale Jan Łysiak jest najlepszy z naszych kwalifikacjach. Zobaczymy, jak będzie w konkursie. No Jan Łysiak niestety w konkursie 22 miejsce, no to niby teoretycznie ma jeszcze szansę, no ale małe. Ja z 38 numerem startowym. Wiatr pod narty. Oj, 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 co to było za wyjście z progu? No nie leży mi ta skocznia, zdecydowanie mi ta skocznia nie leży. 20 miejsce. Czy ja będę w drugiej serii? Zobaczmy.
Uhuhu, 30. miejsce na styk, ale co ja zrobiłem na progu, to po prostu się w pale nie mieści. Jak można tak wcześnie wyjść na progu? No po prostu tyle już gram w tego DSJ, tyle w tę karierę gram, a widzicie, nadal się przydarzają takie rzeczy, ale w drugiej serii fantastyczny skok, najlepszy tutaj mój w tych skokach w Finlandii. No i to będzie, myślę, że do góry pójdę, no 16, 14 miejsce, 16 miejsce. Dwa razy w drugiej dziesiątce. Nie mogę być z tego zadowolony, ale Kasper Juroszek może być zadowolony ze swoich prób, bo nie dość, że wygrał, to jeszcze prowadzi w klasyfikacji generalnej. Dwa miejsca na podium, no i ma przewagę, no tam niecałe 60 punktów nad Halvorem Egnerem, Granerudem. No a potem ja jestem najlepszym z Polaków. Brawo dla Kaspera Juroszka, ale reszta, nawet w tym ja, no tragicznie. Zostajmy w północnej części Europy ze względu na to, że mamy konkursy teraz w Falun. Dwa konkursy indywidualne, tak samo jak było w Ruce, no ale Falun to jest mniejsza skocznia, HS 134, potem Kopenhaga, więc Dania. W Ruce nie poszło po mojej myśli, zdecydowanie. Może w Falun będzie lepiej, ale żeby było lepiej, oby nam trening też pomógł, żeby się też zapoznać ze skocznią. 117,5 metra z wiatrem w plecy. Zobaczcie, że aż 6 belek niżej, ja spóźniam z progu, 117 metrów, o, 117,5 dokładnie. No, pierwsza próba fatalna, 7 metrów różnicy, no ale spóźniłem z progu, dlatego że nie było takiej wysokości, było ciężej odlecieć. Chyba trafiłem, dobra, 117,5, może będzie, no, ho, ho, ładnie poleciałem, 119 nawet. Drugi skok świetny, pierwszy, no nie mogę tak spóźniać i obym nie spóźniał w konkursach. No i musimy nadrabiać, musimy nadrabiać, bo ta strata już, no 30 około punktów mamy tylko, Kasper Juroszek aż już 180. Tak być nie może, fajne plastrony ze Spotify'a, no i my skaczemy w pierwszych kwalifikacjach. Trafiłem, w miarę trafiłem, no nie wiem, F1, F2, w sumie to obojętne, ale tak naprawdę nie doskakuję do tej czerwonej linii. Jest szóste miejsce, ostatecznie miejsce siódme. W konkursie, czy brałbym w ciemno? Wolałbym, wiadomo, pierwsze, no bo walczymy tutaj o zwycięstwo. Każdy walczy, no może nie każdy, ale ta czołówka walczy o zwycięstwo. Po prostu trzeba oddać najlepsze skoki i może się wtedy wygra. Nie wiem, czy nie spóźniłem, ale ładnie to wszystko wyglądało. No nie wiadomo, 10. miejsce, ostatecznie miejsce 15, znowu 15 miejsce. Ależ trudno, ależ trudno, naprawdę mi tutaj nawiązać walkę. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. 129 metrów w serii pierwszej. W drugiej serii, no chyba lepiej, chyba lepsze wyjście z progu. Zobaczmy. No, chyba lepiej, może będzie pierwsze miejsce, jest drugie miejsce. Zobaczmy, które to będzie miejsce, miejsce siódme. No to jest okej, tak jak w kwalifikacjach, ale powiedziałem, no nie wiedziałem tak naprawdę, czy brałbym to w ciemno. Jan Łysiak 11 miejsce, więc lepiej sobie radzi od <laughs> Macieja Piesa, albo Macieja Psa, Macieja Piesa, Psa, tam wiecie o kogo chodzi.
Jan Łysiak, potem Kasper Juroszek spada, czy teraz stracił? Nie, Daniel Szofenik go goni, 6 punktów, ja awansowałem na 13 miejsce, no to pierwsza dziesiątka. Teraz musimy powalczyć o tą pierwszą dziesiątkę, żeby nie martwić się potem o kwalifikację. No zobaczcie, zobaczcie, że tutaj Domen Prevc 132,5 metra. No, warunki takie bardziej neutralne, wieje w bok, z około metra na sekundę. Może lekko pomaga ten wiatr, bo bardziej tak widzicie pod narty, ale tak minimalnie skaczemy dobrze. No oczywiście kwalifikacja jest, ale to jest piąte miejsce, ostatecznie miejsce ósme. No tak w okolicach tego siódmego się dalej kręcimy. No ale tutaj trzeba skoczyć lepiej. Pierwsza dziesiątka, musimy teraz w serii pierwszej lepiej skoczyć. W drugiej serii pierwszego konkursu było naprawdę dobrze. A teraz jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze i będzie dobrze, czy nie będzie dobrze? No, warunki mi nie pomogły, niestety, 10. pozycja. 15, znowu 15 miejsce, no co ja mam z tą 15, ale może uda się jeszcze do tej pierwszej dziesiątki. No ten wiatr mi naprawdę nie pomógł w tej pierwszej serii. Może w drugiej będzie lepiej, może w drugiej, chociaż tak agresywnie poszedłem, no w miarę, okej, niezły skok, trzecie miejsce, <laughs> dziewiąte. Jestem w pierwszej dziesiątce, Kacper Juroszek wygrał, Jan Habdas również wysoko, ja w dziewiąte miejsce i udało się wskoczyć na ósme miejsce, także jeden konkurs, przynajmniej dzisiaj będziemy mieć zapewnioną tą kwalifikację, bo jeszcze jeden konkurs w Kopenhadze nam został na dzisiaj, indywidualny. No, ale tutaj strata się zrobiła bardzo duża, już prawie 200 punktów do Kacpra. No to teraz debiut skoczni w Kopenhadze, wiadomo, że fikcyjna, bo w rzeczywistości ona nie istnieje. W ogóle są skocznie w Danii jakieś, są skoczki, nie wiem, czy kiedyś w ogóle skoczkowie byli z Danii, może byli, jeżeli byli, to napiszcie w komentarzu, może Dania ma jakąś historię skoków narciarskich, ja o tym nie wiem. Tak czy inaczej, ostatni konkurs indywidualny przed konkursem w Kopenhadze, oczywiście przed dwoma konkursami, bo dzisiaj jeden konkurs indywidualny, ale jeszcze w przyszłym odcinku dokończymy sobie weekend w Kopenhadze konkursem drużynowym, ale dzisiaj zrobimy sobie oczywiście trening jeszcze w Kopenhadze 130 metrów, lecimy. 130 metrów, ja tu mało skakałem na tej skoczni, więc też trzeba się przyzwyczaić, trzeba wyczuć. No, zobaczmy, 130 metrów chyba było, tak mi się wydaje, czy nie było? 132, trening zrobiony. Trening nie był jakiś mega trudny, zobaczymy, jaki będzie poziom rywalizacji w DSJ 4 w konkursie Pucharu Świata na tej skoczni. Fajnie, że mamy już tą kwalifikację zapewnioną, więc mamy tak jakby dodatkowy trening, nie musimy się stresować tym, że możemy się nie dostać. No ale wiadomo, że wstydu być nie może, wstydu być nie może, absolutnie. No tutaj, ależ tutaj podwiewa mi ładnie, skaczą, o, ho, ho, 142 metry, pięknie, 145 metrów Alessandro Betbif, tego Francuza. Ostatecznie miejsce w kwalifikacjach piąte, bardzo dobry skok to był, bardzo dobry, dobrze trafiłem na próg, dobrze było w locie, 146,5 metra. Angela Niszka, bardzo daleko, bardzo daleko, może nam warunki pomogą, może uda się, no może nie aż tam doskoczyć. Zobaczymy, zobaczymy. Ładnie to wszystko wygląda, chyba gorzej niż w kwalifikacjach. No nie ma tragedii, generalnie 12 miejsce, no zobaczcie, 12 miejsce. I znowu 14, około 15, no znowu muszę atakować, no nie idą mi te pierwsze serie, ale może w drugiej, może będzie lepiej, zobaczmy, 139,5 metra w serii pierwszej. To wybicie mogło być lepsze, jest teraz lepsze, no dlaczego tak nie mogłem się odbić w pierwszej serii, ale nie wiem, czy nie za agresywnie poszedłem na narty, ładny skok, o wiele lepszy, no może nie o wiele, no o wiele, 4,5 metra, wow, ale daleko, ale daleko, o, myślałem, że będzie już podium, ale czwarte miejsce jest dobrze, bardzo żałuję tego pierwszego skoku, mogło tu być podium, mogło tu być nawet, no może nie zwycięstwo, chociaż w sumie tak moglibyśmy powalczyć 10 punktów, no to sporo do Daniela Tschofeniga, ale jest czwarte miejsce, jest dobrze, w końcu coś mi się udało, ale dalej ta pierwsza seria, bo trzeba popracować, bo w drugich seriach jest bardzo dobrze, zresztą to zobaczcie, 144 metry, chyba drugi najdłuższy skok tej drugiej serii, więc bardzo dobrze, no najdłuższy skok drugiej serii całego konkursu Daniel Tschofenig, 147 metrów. W klasyfikacji generalnej przesunąłem się na szóstą pozycję, odrabiamy, no ale mamy co odrabiać, bo to jest 332 punkty Kacpra Juroszka, 10 punktów przewagi nad Austriakiem Tschofenigiem. No Kacper musi się bronić, ale też warto, żeby wygrywał. Teraz przecież nie było wysoko Kacpra Juroszka. No my jesteśmy wysoko, ale reszta, Jan Habdas niżej, no i reszta, Jan Łysiak 31 miejsce, to przynajmniej punktuje. Już chyba zdobył więcej punktów niż Maciej Pies w tamtym sezonie, nie wiem ile Maciej Pies, nie pamiętam. Ale Jakub Wolny, nie, Paweł Wąsek w ogóle 2 punkty ciciki, a Jakub Wolny nie punktował ani razu. Tragedia. No dobra, to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się filmik spodobał, to fajnie jakbyście zostawili łapeczkę w górę. Jeżeli ogólnie wam się content podoba, jeszcze nie subskrybujecie kanału, to fajnie jakbyście kliknęli ten magiczny czerwony przycisk na dole. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!